Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką niskobudżetową dekorację świąteczną, którą możecie sobie postawić przed domem i możecie wykorzystać do tego to, co macie dostępne w domu, koło domu. Zapraszam do oglądania. Do swojej dekoracji świątecznej możecie wykorzystać właśnie takie suche kwiatostany hortensji. Obcinacie je sobie. Jakieś takie dłuższe właśnie gałązki, żeby troszeczkę właśnie tak rozbudować tą naszą, moją i waszą ozdobę świąteczną. Pamiętajcie, żeby teraz nie obcinać za krótko hortensji, bo je obcina się dopiero na wiosnę. Także obcinacie sobie takie kwiatostany i zaraz Wam pokażę, jak je wykorzystać. Możecie wykorzystać też różne inne takie zielone gałązki, które macie koło domu. Na przykład ja mam tutaj coś takiego, nie wiem co to za krzew, jak się nazywa, ale ma takie fajne, długie gałązki ozdobne. Możecie wykorzystać również tuje, świerki, jak macie koło domu. Także to, co macie z tego, możecie sobie zrobić fajne dekoracje świąteczne. Jak macie jakieś koło domu laurowiśnie, możecie spokojnie też te gałązki wykorzystać. One bardzo długo fajnie się trzymają. Jeśli nawet wbijecie je do jakiejś dużej donicy, tak jak ja Wam to pokażę, na przykład z ziemią, ziemi z tej donicy nie wyrzucajcie, tylko wykorzystajcie ją właśnie, żeby powbijać fajnie te gałązki. Tu też tuje, naprawdę wszystko, co macie koło domu, jakieś trawy, gałązki ozdobne, wszystko możecie wykorzystać do takiej przydomowej dekoracji. I tutaj zobaczcie, mam już wstępnie pierwszą warstwę pryśniętą sprayem. Ja kupiłam taki zwykły spray jakiś, tylko po prostu akurat chciałam czerwony, ale możecie na przykład kupić sobie obojętnie jaki kolor, złoty też bardzo ładnie wygląda. I tu mam wstępnie już pierwszy raz pryśnięte. Tu wyglądają akurat troszeczkę na takie różowe, w zależności od oświetlenia. No i tu mam też inny rodzaj hortensji niż te, co tam wcześniej pokazywałam, ale spokojnie każdy taki suchy właśnie kwiat nadaje się do pomalowania właśnie takim sprayem. I teraz prysnę następny raz. I tak wiecie, jak to się maluje po prostu sprayem.
Żeby nie za dużo, tak od razu warstwami malujecie sobie. Możecie je nawet wykorzystać przez kilka następnych lat. W zależności od tego, jaką będziecie chcieli sobie zrobić dekorację, czy powtórzyć tą samą, albo nawet możecie zrobić troszeczkę inną. Ale to jest bardzo fajny pomysł. Wystarczy tylko kupić jakiś właśnie spray, popryskać. Wystarczy jedna nawet warstwa, nie musi być tak dużo. Jedna, maksymalnie dwie, żeby troszeczkę właśnie był kolor taki żywszy. I zobaczcie, jak już fajnie wyglądają. Zaraz Wam pokażę, jak będę robić dalszą część dekoracji. I pokażę Wam, co wykorzystałam i jak to będzie wyglądał efekt końcowy. I oczywiście teraz musimy poczekać, aż nasze hortensje wyschną. I jak będą już suche, to wykorzystamy je do naszej dekoracji. No więc tak, przygotowałam sobie donicę, która stoi tutaj już od lata. Były w niej posadzone pelargonie, a teraz zrobię w niej dekorację taką świąteczną przed domem. I zaznaczam, że z wszystkiego to, co wykorzystałam do zrobienia tej dekoracji, to jest wszystko to, co znalazłam u siebie w ogrodzie, plus jakiś tam drobny element w postaci wstążki, którą zakupiłam w sklepie. I więc tak, mam tutaj gałązki tui. To jest gałązka laurowiśni. Tutaj są też takie inne gałązki, nie wiem jak ten krzaczek się nazywa. I to są wcześniej pomalowane hortensje. Zobaczcie, jak się pięknie błyszczą od tego sprayu. To jest jakiś taki obojętny, jakiś uniwersalny spray. Możecie wykorzystać jaki kolor chcecie. Tylko pamiętajcie, żeby to dobrze wyschło, żeby się później nie pobrudzić. I zrobię ozdobną kokardę z takiej właśnie wstążki. Więc zabieram się do dekorowania. Tu już wstępnie mam powbijane troszeczkę gałązki z tui. Teraz powbijam sobie gałązki, kwiaty właśnie tej hortensji. Patrzcie, jakie piękne czerwone, jak to będzie świetnie wyglądało. Będzie taki kontrast. Naprawdę możecie wykorzystać to, co tylko macie koło domu. Naprawdę będzie to niskobudżetowa dekoracja. A zobaczycie, jaki będzie fajny efekt. Tu z przodu włożymy może troszeczkę mniejszą.
I teraz uzupełnimy resztą gałązek, które tutaj mam. Tak, tutaj laurowiśnie. Już coraz fajniej zaczyna to wyglądać. I może tutaj jeszcze jedną gałązkę. To jest donica, w której rosły pelargonie i powiem Wam, że te pelargonie to ja tylko po prostu ucięłam. Korzonki wszystko w środku zostało. Ziemi tej właśnie nie wyrzucałam. Tylko po prostu wszystko w ziemi zostało. Nie będę tego jakoś tak wyrzucać, bo po co, teraz to wykorzystam właśnie do tej dekoracji. A kwiaty fajnie się teraz wbija w tą ziemię. Także będzie fajnie to wykorzystane. Teraz wbijam kolejne gałązki. Fajnie zaczyna się to wszystko tak wypełniać. Możecie wykorzystać to, co macie koło domu. Możecie pomalować w takim kolorze, w jakim się podoba. Albo nawet nie malować, tylko dać jakąś ozdobną kokardę, czy jakieś tam nawet możecie światełka założyć i będzie też super to wyglądać. I zobaczcie, jak to już pięknie wygląda samo w sobie. Powiem Wam, że ten czerwony to jest świetny. Bardzo fajnie to wygląda. Pokażę Wam zaraz efekt końcowy. Także jeśli tylko macie jakieś donice koło domu, albo nawet macie jakieś jeszcze niewykorzystane donice, może schowaliście, możecie je też owinąć sobie jakąś ozdobną folią, jakimś workiem jutowym. To też będzie pięknie wyglądało. Ja mam tutaj białe donice i takie tutaj po prostu zostawię. I zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądał efekt końcowy.
I teraz tak przygotowaną kokardę przykręcamy sobie, mocujemy tymi drucikami do jakiegoś tutaj elementu. Nie wiem, może być tam, gdzie Wam się będzie podobało. Mi akurat pasuje tutaj z przodu, przy tej hortensji. Możecie to, jak nie macie na przykład takich drucików, możecie wykorzystać, nie wiem, cokolwiek, wstążeczki, tasiemki, byleby tylko przymocować. Dlatego i tak za bardzo nie będzie w całej dekoracji widać. Później sobie jeszcze lepiej to troszeczkę przymocuję. Ładnie możecie sobie uformować tą kokardkę. I tak się prezentuje. Tu jest jedna dekoracja, a tu jest druga. I tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Możecie wykorzystać to, co tylko macie wkoło domu, jakiekolwiek gałązki. Nawet nie musicie malować. Dacie tylko jakąś ozdobną kokardę i będzie naprawdę super to wyglądać. Jeśli chcecie, możecie skorzystać z mojego pomysłu lub wymyśleć sobie cokolwiek innego. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Także na dzisiaj to tyle. Życzę wszystkim zdrowych i spokojnych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.